W magicznej wiosce pośród imponujących gór i zielonych pól kolorowe kwiaty tańczyły na wietrze. Poza pozornym spokojem kryły się zaniepokojone, szeptane rozmowy mieszkańców, którzy odczuwali mroczną obecność goblina w pobliżu zaczarowanego lasu zagrażającego pradawnemu pokojowi tego błogosławionego miejsca. Michał był cichym strażnikiem tej ziemi, a jego opalona, twarda skóra zdradzała historię o odporności. Doświadczony rolnik nosił w oczach mądrość przodków, a w spękanych dłoniach miłość do ziemi. Każda zmarszczka na jego twarzy opowiadała o wewnętrznych bitwach z przeciwnościami, przekształcając wyzwania w możliwości wzrostu i nadziei. Życie Michała płynęło jak cykle natury, wieczny ruch odrodzenia i nadziei. Każdego ranka, zanim słońce pomalowało horyzont złotymi odcieniami, był już na polach, zanurzony w swojej świętej rutynie uprawy i troski. Jego spękane dłonie głaskały ziemię, jakby była instrumentem boskiej komunikacji, szeptając stare sekrety nasionom, które tam kiełkowały. Sąsiedzi obserwowali Michała z mieszanką podziwu i niepokoju. Zbiory, które kiedyś były obfite i hojne, zaczynały tajemniczo maleć. Tam, gdzie wcześniej rosły potężne rzędy kukurydzy i fasoli, teraz pozostawały jedynie jałowe plamy i fragmenty nadziei. Szeptane komentarze na kółkach rozmów wprowadzały mieszankę strachu i oczekiwania. Coś zakłócało równowagę tej społeczności. W sercu Michała niepokój narastał w milczeniu. Dostrzegał lękliwe spojrzenia, czuł napięcie rozprzestrzeniające się jak mgła wśród mieszkańców wioski. Jego duchowa więź z ziemią ujawniała mu, że nie chodziło tylko o straty materialne, ale o głębsze zagrożenie, które się zbliżało. Coś, co mogło zniszczyć nie tylko plony, ale samą istotę wspólnoty. Stare rytuały ochrony zaczęły być znów praktykowane. Kadzidła palono na progach domów, a modlitwy szeptano z odnowionym zapałem. Najstarsze kobiety tkały amulety ochronne, podczas gdy mężczyźni zbierali się, by omówić strategię przetrwania. Tradycyjne poczucie solidarności wspólnoty było testowane, ale nie całkowicie złamane. Michał wiedział, że musi zrobić więcej niż tylko obserwować. Jego mądrość przodków mówiła mu, że każde wyzwanie jest okazją do transformacji. W nocne pełnie księżyca, siedząc na swoim rustykalnym tarasie, kontemplował pola i medytował nad możliwymi rozwiązaniami. Jego dusza rolnika rozumiała, że prawdziwa żniwa to nie tylko materialny owoc, ale odporność hodowana w momentach największych trudności. Przybycie zakłócającego elementu, goblina, wydawało się nieuniknione. Jego obecność wisi w powietrzu jak niepokojący cień, rzucający wyzwanie pokojowi tej społeczności, która przetrwała tak wiele żywiołów przez pokolenia. Michał czuł, że zostanie wezwany nie tylko jako rolnik, ale także jako duchowy strażnik tego świętego terenu. Jego serce, choć zaniepokojone, pozostawało silne.
Wiara głębsza niż jakiekolwiek przeciwności podtrzymywała go. A tak, wśród szeptów nadziei i gestów odwagi, Michał przygotowywał się na to, co miało nastąpić, wiedząc, że jego podróż będzie czymś więcej niż tylko zwykłą walką z mitycznym bytem. Będzie to walka o zachowanie istoty wspólnoty. Nadchodzącego goblina szybko zmienił atmosferę wioski. Jak cichy drapieżca poruszał się w cieniu, kradnąc nie tylko zbiory, ale także nadzieję rolników. Jego obecność była jak ciemna chmura, która stopniowo zakrywała wcześniej czyste niebo, przynosząc poczucie rozpacz i bezsilności. Mieszkańcy z coraz większym niepokojem obserwowali, jak ich uprawy więdną. Tam, gdzie wcześniej rosły potężne rzędy kukurydzy i fasoli, teraz pozostawały jedynie jałowe plamy i zniszczone nasiona. Goblin zdawał się żywić nie tylko owocami ziemi, ale także energią witalną wspólnoty. Michał głęboko odczuwał zbiorowe cierpienie. Jego duchowa więź z ziemią sprawiała, że zdawał sobie sprawę, że to zagrożenie wychodzi poza straty materialne, stanowiło atak na samą istotę społeczności. Każda utracona żniwa oznaczała więcej niż zmarnowane jedzenie. Była erozją nadziei, marzeń i jedności, które zawsze podtrzymywały ten lud. Goblin stosował subtelne i okrutne strategie. Nie atakował bezpośrednio, ale tworzył iluzje, które demoralizowały rolników. Szeptał kłamstwa do uszu najsłabszych, siejąc wątpliwości co do ich umiejętności. Wywoływał niezgodę, łamał wzajemne zaufanie i podważał kolektywny duch, który zawsze charakteryzował tę wioskę. Młodsi zaczęli tracić wiarę. Niektórzy rozważali opuszczenie ziem, poddając się zniechęceniu. Starcy, strażnicy mądrości przodków, zbierali się na długich nocnych rozmowach, starając się zrozumieć tę złowrogą obecność, która zdawała się wyzywać wszystkie tradycje ochrony. Michał jednak nie zamierzał się poddawać. Jego odporność była jak korzeń starego drzewa, głęboka, nieugięta. Rozumiał, że to wyzwanie oznaczało więcej niż walkę z tysiąc dziewięćset mitycznym bytem. Było próbą wiary, oporu, zdolności do jednoczenia się. Jego umysł zaczął rysować strategię. Nie pokonają goblina siłą, ale przebiegłością, zbiorową inteligencją i głębokim zrozumieniem tajemnic ziemi. Każde spojrzenie, każdy gest, każdy oddech Michała wykazywał niezłomną determinację, by chronić nie tylko swoje ziemię, ale także samą istotę wspólnoty. Konflikt był ustalony. Goblin rzucił swoje wyzwanie, testując granice tej społeczności, a Michał z mądrością przodków i siłą swojej wiary był gotowy do odpowiedzi. Bitwa miała się stoczyć nie na fizycznych polach, ale na świętym, terytorium ducha wspólnotowego. Wioska czekała w napięciu na rozwój tej sagi, która miała na zawsze odmienić ich życie. W centrum tego dramatu Michał przygotowywał się, spokojny i zdeterminowany, by zmierzyć się z nieznanym. W najciemniejszej nocy, gdy cisza okryła wioskę jak płaszcz tajemnicy, Michał doświadczył czegoś więcej niż zwykłej rzeczywistości. Starodawny sen otoczył go, przynosząc objawienie, które zmieni bieg jego istnienia i los jego społeczności. W śnie pojawił się starzec o jasnych oczach i białej jak śnieg brodzie. Jego szaty były utkane ze światła i cieni, a jego obecność promieniowała mądrością tak starą jak sama ziemia. Mądry strażnik nie mówił słowami, lecz przez obrazy i odczucia, które przenikały duszę Michała. Fragmenty magicznej mapy zaczęły się materializować, odkrywając ukryte ścieżki lasu, symbole starożytne pulsujące pierwotną energią. Każda linia pergaminu wydawała się zawierać sekret, klucz do odkrycia zagadek goblina, który nękał wioskę. Michał czuł, że ta wizja nie była zwykłym snem, ale bezpośrednią wiadomością od duchów opiekuńczych jego ziemi. Starzec szeptał przez ciszę, ujawniając słabości goblina, bytu, który żywił się strachem i dezunią. Pokazywał, że jego prawdziwa siła nie leżała w czarnej magii, ale w zdolności manipulowania ludzkimi słabościami, siejąc niezgodę i brak wiary. Michał zrozumiał, że jego bitwa była czymś więcej niż fizyczną walką. Była duchową walką o przywrócenie harmonii społecznej. Każdy szczegół mapy zyskiwał życie w jego umyśle. Kręte ścieżki przecinające mistyczne tereny, oznaczenia wskazujące miejsca mocy i lokalizacje, gdzie goblin mógł być wrażliwy. Objawienie to było nie tylko strategią w obliczu wyzwania, ale wezwaniem do zbiorowej odwagi, do ponownego połączenia z korzeniami przodków, które podtrzymywały tę wspólnotę. Gdy obudził się, Michał czuł, jak jego ciało wibruje z nową energią. Sen nie był tylko nocną wizją, lecz inicjacją. Jego oczy, wcześniej naznaczone troską, teraz świeciły determinacją. Rozumiał, że jego podróż będzie świadectwem wiary, ścieżką do przywrócenia nie tylko zbiorów, ale samej istoty wioski. Przesłanie było jasne. Aby pokonać goblina, potrzeba było więcej niż siły. Potrzebna była mądrość, jedność i głębokie zrozumienie tajemnic, które łączyły tych ludzi z ziemią. Michał wstał, przechowując świętą mapę w sercu, wiedząc, że każdy krok będzie kierowany przez większą siłę niż jakiekolwiek wyzwanie. Dzień wstawał, malując horyzont odcieniami nadziei. I Michał, przekształcony przez nocne objawienie, był gotów prowadzić swoją społeczność ku nowej drodze odrodzenia i odwagi. Z mapą magiczną w rękach, Michał ruszył zdecydowany ku domenom goblina. Gęsty, tajemniczy las zdawał się szeptać dawne sekrety, podczas gdy jego stanowcze kroki echem rozbrzmiewały wśród seklarnych drzew. Powietrze niosło starożytną energię, zwiastując decydujące spotkanie, które zmieni los wioski. Gdy dotarł do nory goblina, Michał poczuł dreszcz przebiegający przez jego kręgosłup. Otoczenie było ciemne, pełne cieni tańczących na nieregularnych ścianach, tworzących iluzje wyzywające percepcję. Goblin, przebiegły i prowokujący, wyłonił się z cienia z tajemniczym uśmiechem, a jego oczy błyszczały złośliwością i inteligencją. „Witaj, rolniku”, powiedział goblin. Jego głos był melodyjny i uwodzicielski. „Wiem, dlaczego tu przyszedłeś, ale zanim dojdzie do jakiegokolwiek starcia, co powiesz na propozycję?” Ton jego głosu był wyraźnie zmysłowy, próbując przykuć uwagę Michała obietnicami bogactwa i niewyobrażalnej siły. Michał jednak pozostał niewzruszony. Jego mądrość przodków ostrzegała go przed pułapkami tego magicznego bytu. Każde słowo goblina było jak delikatna nić oszustwa, utkane, by przechwycić nieostrożne dusze. Jednak Michał nie był łatwym łupem. Goblina zaoferował skarby, nieskończone pola, obfite zbiory, bogactwa, które uczyniłyby Michała najzamożniejszym mężczyzną w wiosce. Jego oczy lśniły obietnicami, próbując wzbudzić chciwość w sercu rolnika. Ale Michał rozumiał, że prawdziwe bogactwo nie leży w dobrach materialnych, ale w jedności i duchu wspólnoty. Z niezwykłym spokojem Michał odpowiedział: „Nie przyszedłem, by negocjować. Przyszedłem, by przywrócić równowagę.” Jego głos był łagodny, ale niósł niezłomną determinację, która na chwilę wstrzymała goblina. Stoi przed kimś innym, kimś, kto widzi dalej niż iluzję. Dostrzegając, że jego tradycyjne strategie zawiodły, goblin zmienił taktykę. Zaczął rzucać wyzwania, skomplikowane zagadki, które testowały inteligencję Michała. Każde pytanie było labiryntem słów zaprojektowanym, by zmylić i zdegradować. Michał jednak pozostał spokojny. Jego umysł, ostry dzięki doświadczeniu rolnika oraz mądrości przodków, rozwiązywał każdą pułapkę w sposób, który dziwił goblina. Nie poruszała nim tylko przebiegłość, ale głęboka duchowa więź z ziemią i jego wspólnotą. Zmierzenie się z wyzwaniem stało się złożoną grą inteligencji i oporu. Goblin, przyzwyczajony do manipulacji i oszustw, spotkał Michała jako przeciwnika, który nie daje się zwieść pustym obietnicom. Bitwa, jaka się toczyła, nie była fizyczna, lecz duchowa. W decydującym momencie Michał zrozumiał, że jego prawdziwą siłą nie jest pokonanie goblina, lecz zrozumienie go. Z mądrością wykraczającą poza zwyczajne granice przygotowywał swoje ostateczne posunięcie, które odmieni nie tylko los wioski, ale i samą istotę tego magicznego bytu. Michał szybko pojął, że stawienie czoła goblinowi wymagało znacznie więcej niż siły fizycznej. Jego strategia zakładała zjednoczenie rolników, przekształcając indywidualne wyzwanie w zbiorową misję oporu i nadziei. Każda rodzina stanowiła kluczowy element tego ruchu odbudowy, a Michał wiedział, że jedność będzie ich największą bronią przeciwko manipulacjom czarującego bytu. Pierwsze kroki były ostrożne.
Michał odwiedzał każdą rodzinę, spokojnie rozmawiając, ożywiając odwagę drzemiącą w zmęczonych sercach. Jego oczy przekazywały zaufanie, a jego słowa niosły mądrość przodków, którzy znali sekrety ziemi oraz ludzkiej odporności. Podczas spotkań wspólnotowych ujawniał podstępy goblina, nie wzbudzając strachu, ale wywołując głębokie zrozumienie, jak iluzje mocy mogą fragmentować społeczności. Pokazywał, że prawdziwa siła nie leży w rywalizacji, lecz w solidarnej współpracy. Młodsze pokolenia, początkowo zniechęcone, zaczęły dostrzegać nowe możliwości. Pod kierunkiem Michała opracowali kolektywne strategie upraw, tworząc systemy ochrony wzajemnej dla pól. Każda rodzina dzieliła się narzędziami, wiedzą i nadzieją. Mądrość Michała była jak nasienie zasiane w jałowych ziemiach. On nie tylko mówił, ale również pokazywał konkretnymi działaniami, jak społeczność mogłaby się wzmocnić. Organizował wspólne prace w polu, tworzył systemy wymiany nasion i wprowadzał stare techniki upraw, które wzmacniały ziemię. Wyzwania były ogromne. Goblin nadal rozsiewał iluzje, próbując siać niezgodę, ale z każdą próbą podziału społeczność łączyła się mocniej. Michał prowadził ten proces z subtelną maestrią, rozumiejąc, że prawdziwa transformacja zachodzi w sercu ludzi. W noc pełni księżyca zbierali się, by dzielić się opowieściami, odzyskiwać starodawne wspomnienia i odnawiać więzi wspólnotowe. Stare rytuały były przypominane, wzmacniając duchowe połączenie z ziemią i jej mieszkańcami. Nadzieja, wcześniej zapomniana, zaczynała kiełkować jak wrażliwy plon po deszczu. Podróż Michała nie dotyczyła jedynie pokonania magicznego bytu, lecz także budzenia wewnętrznej siły każdego mieszkańca. Każde pokonane wyzwanie było lekcją, a każda trudność przekształcona w możliwość wspólnego wzrostu. Stopniowo wioska odzyskiwała swoją witalność. Pola, wcześniej zdewastowane, zaczynały wykazywać oznaki regeneracji. Nie dzięki magii, ale dzięki poświęceniu, pracy zespołowej i odnowionej wierze. Michał obserwował ten renesans z tysięcy tysięcy pokorą, wiedząc, że jego największym osiągnięciem było przywrócenie nadziei tej wspólnocie. Bitwa z goblinem przekształciła się w podróż wewnętrznej rekonstrukcji, w której każdy rolnik odkrywał swoją własną siłę i potencjał transformacji. A w centrum tej cichej rewolucji Michał pozostał jako spokojny strażnik, świadkiem potężnej mocy jedności i ludzkiej odporności. Noc pełni księżyca unosiła się nad wioską jak srebrny płaszcz nadziei. Michał, pewny swojej determinacji, stanie do walki z goblinem w starciu, które określi los wszystkich. Napięcie było wyczuwalne. Każdy oddech mieszkańców odbijał mieszankę strachu i oczekiwania. W centrum pola, oświetlony blaskiem księżyca, Michał i goblin stanęli naprzeciwko siebie. To nie była bitwa siłowa, lecz intelektualna i duchowa. Goblin ze swoimi przebiegłymi oczami zadał wyzwanie. Konkurs, który przetestuje inteligencję i odwagę rolnika. Zasady były złożone, obejmowały starożytne zagadki i próby, które nie tylko testowały intelekt, ale także samą duszę. Michał, spokojny i pewny siebie, przyjął wyzwanie. Jego oczy, spokojne, nosiły niezłomną determinację, która na chwilę wstrzymała goblina. Pierwsza zagadka wyłoniła się jak magiczny szept. Odkryć tajemnice ukryte w korzeniach starych drzew. Michał nie odpowiedział natychmiast. Zamknął oczy, łącząc się z mądrością ziemi, odczuwając każdą wibrację, każdą starożytną pamięć, która przepływała przez jego spękane dłonie. Jego odpowiedź przybyła nie w słowach, lecz w głębokim geście zrozumienia. Dotknął ziemi, sprawiając, że pojawiły się starożytne symbole, które odsłoniły zapomniane historie. Goblin, zaskoczony, zobaczył, jak jego pierwsza pułapka rozwiewa się jak dym na wietrze. Społeczność obserwowała w milczącym zachwycie. Mężczyźni, kobiety i dzieci zjednoczeni w jednym celu. Nadziei, że Michał przywróci utraconą równowagę. Każde wyzwanie stanowiło coś więcej niż prostą próbę. Było walką o przetrwanie wioski. Następne zagadki stawały się coraz bardziej złożone. Goblin, widząc, że tradycyjne strategie nie działają, zaczął używać zaawansowanych iluzji. Tworzył fałszywe krajobrazy, szeptał kuszące obietnice, starając się przerwać koncentrację Michała. Ale rolnik pozostawał niewzruszony. Jego siła nie pochodziła jedynie z intelektu, lecz z kolektywnej energii jego wspólnoty. Każda myśl, każda nadzieja mieszkańców płynęła przez niego, wzmacniając jego opór wobec manipulacji goblina. W decydującym momencie Michał zrozumiał, że prawdziwe zwycięstwo nie polega na pokonaniu goblina, lecz na jego przekształceniu. Z gestem głębokiej współczucia wyciągnął rękę, zapraszając magiczne stworzenie do uznania siły jedności i miłości wspólnotowej. Blask księżyca osiągnął najwyższy punkt. Całe pole znalazło się w milczeniu. W tej magicznej chwili goblin zrozumiał, że jego klęska nie była karą, lecz zaproszeniem do głębszej transformacji. Z klęską goblina niezwykła przemiana rozpoczęła się w wiosce. Pola, wcześniej jałowe i opustoszałe, teraz wypełniały się życiem, jakby sama ziemia świętowała zwycięstwo Michała i jego społeczności. Każdy cal ziemi zdawał się oddychać odnową, z nasionami kiełkującymi w wibracyjny taniec kolorów i nadziei. Rolnicy obserwowali zdumieni, jak ich uprawy odzyskują utracony wigor. Kukurydza rosła złota pod słońcem, fasola rodziła się w obfitych kiściach, a ogród eksplodował w symfonii zieleni i życia. Obfitość nie była tylko materialna, ale również duchowa. Każdy owoc reprezentował odporność tego ludu. Michał, w uznaniu za bohatera, przyjmował honory z pokorą, która dotykała serc wszystkich. Jego mądrość przejawiała się w każdym geście, w każdym spojrzeniu, które kierował do sąsiadów. Rozumiał, że prawdziwe zwycięstwo nie leży w osobistym osiągnięciu, lecz w sile społeczności, która zjednoczyła się przeciwko przeciwnościom. Starcy w wiosce uznali ten moment za odrodzenie. Opowieści o bitwie z goblinem będą przekazywane przez pokolenia, nie jako relacja o starciu, lecz jako świadectwo wspólnej odwagi. Michał symbolizował nie tylko bohatera, ale i strażnika, Nadziei, pielęgnującego marzenia. Energia transformacji rozprzestrzeniała się poza pola. Relacje między mieszkańcami stawały się silniejsze, tworząc głębsze więzi niż jakiekolwiek przyszłe wyzwanie. Rodziny, które wcześniej żyły w izolacji, teraz dzieliły się chwilami, posiłkami, radościami i troskami. Lekcja, jaką wyniesiono z goblina, była jasna. Jedność była największą siłą przeciwko wszelkim zagrożeniom. Młodsi patrzyli na Michała z podziwem, widząc w nim nie tylko lidera, ale wzór uczciwości i mądrości. Reprezentował idealną równowagę między tradycją a odnową, pokazując, że prawdziwe bogactwo nie leży w dobrach materialnych, ale w zdolności do oporu i wspólnego rozwoju. W noc pełni księżyca, gdy cisza obejmowała wioskę, opowiadano historię o tej epickiej bitwie. Nie jako relację o wojnie, lecz jako narrację nadziei, o tym, jak odwaga i wiara mogą przekształcić pozornie niemożliwe rzeczywistości. Michał był głównym bohaterem tych opowieści, ale zawsze podkreślał, że prawdziwym bohaterem była społeczność. Wioska odrodziła się, nie tylko w fizycznym krajobrazie, ale także w duchu zbiorowym. Każdy mieszkaniec nosił teraz wewnętrzny płomień intensywniejszy, zasilany zrozumieniem, że razem mogą pokonać każde wyzwanie. Goblin został pokonany, ale największym dziedzictwem była wewnętrzna transformacja każdego mieszkańca. Michał kontynuował pracę na polach, zasiewając nie tylko nasiona, ale nadzieję. Jego podróż udowodniła, że prawdziwa rewolucja odbywa się wtedy, gdy uprawia się nie tylko ziemię, ale także serca ludzi. I tak, ta mała wioska stawała się symbolem odporności, miłości i jedności. W głębokiej refleksji Michał kontemplował transcendentną podróż, jaka odmieniła jego wioskę. Zwycięstwo nad goblinem oznaczało więcej niż triumf indywidualny, symbolizowało siłę jedności wspólnotowej. Jego mądrość przodków uczyła, że prawdziwe bogactwo nie tkwi w materialnych osiągnięciach, ale w zdolności do pokonywania wyzwań wspólnie, hodując nadzieję i odporność.